Waits for no man, and I ain't got time. Shake your hand. Hit that jive jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Siemaneczko, z tej strony prawie łysy z Brazzers, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. No i dzisiaj, słuchajcie, e, zrobimy coś specjalnego. Przepraszam, że na poprzednim odcineczku nie otworzyłem tej antymagnetycznej, bohaterskiej skrzynki, pudełeczka z niespodzianką, także zrobimy sobie to za chwilę na odcinku. E, jeśli wam poprzedni, słuchajcie, odcineczek się podobał i będzie podobał wam się ten, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli nie macie konta, zachęcam do rejestracji, link macie w opisie. Bla, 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 zaczynamy, słuchajcie, dobra. Teraz możemy sobie pyc, posprzedawać wszystko pięknie, ładnie. Na początku to coś trafiło z misji. Zrobiłem dzisiaj wszystkie misje, wszystkie treningi. Zostały mi dzisiaj tylko, słuchajcie, pojedyneczki, pojedyneczki, które sobie od razu zrobimy, ligowe. Na początku i słuchajcie, dzisiaj, jak mi drobnie pasek, to robię skakany fotel, nie? Skakany fotel będzie, jak będzie pasek. Bo słuchajcie, cały czas poluję na ten nieszczęsny pasek, który mi się nigdy nie chce trafić. No to jest dla mnie po prostu szok, nie? No, no to cały czas, słuchajcie, gram, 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 ale się nie trafi. Nie trafi się. Wie, że go potrzebuję, nie trafi się. No i koniec, kropka. No i, no i co zrobisz? No nic nie zrobisz, bo taki pasek ci się nie trafi, po prostu. Dobra. Pff, niestety paska dalej brak, szkoda. No ale szukamy dalej, słuchajcie, jeszcze mamy nadzieję i czy może to tym razem? Niestety nie tym razem, dobra. Słuchajcie, trzy, dwa, jeden, bęk i bęk i... Nie no, będę płakał, ja słuchajcie, kiedyś i, i się rozpłaczę. O tak o, rozbeczę się po prostu na odcinku i się skończy. Dobra, kupujemy sobie wspomagacz, em, wspomagacz umiejętności. Pozdrawiam calutką swoją drużynę. No i dobra, słuchajcie, przyszedł czas otworzyć tą pudełeczko. trzy, dwa, jeden. Gabryś, możesz zamknąć drzwi, proszę cię? I słuchajcie, już do was wracam. Gabryś po prostu nie zamknął drzwi i a mnie, słuchajcie, zawsze to denerwuje. Ja oczywiście sprzedaję to, bo no powiem wam szczerze, nie jest to do niczego mi potrzebne. O, słuchajcie, jestem już w top sto, dobra. Słuchajcie, cały czas lecimy do... Do zdobycia stu milionów brakuje nam ledwie osiemdziesiąt dwa miliony. Dobra, już teraz widzę, że trzeba będzie atakować kogoś z rzutkami. Zobaczmy, czy ktoś wbija na przykład honorek dzisiaj sobie. No, kto wbija honorek? Kondziu. The Royal Empire. Nie, dobrze. Kondzia, Kondzia nie, bo nie damy mu rady. On tutaj sobie koleżka wbija honor, a raczej koleżaneczka sobie wbija honorek. Yy, sto cztery honorku dostaliśmy za koleżaneczkę. Dobra, to zaatakujmy jeszcze raz.
A zaatakujmy sobie, słuchajcie, jeszcze raz. A dlaczego by nie? Pyc, pyc, pyc. Pięknie, wszystko wygrane, słuchajcie. Super ładnie, ślicznie. Dobra, Hawk A. I raczej. No i słuchajcie, tutaj już widzę, że ludzie powydawali te sto milionów. Ja niestety jeszcze nie wydałem, więc cały czas, słuchajcie, czekamy, cały czas walczymy. Dobra. Który jestem? osiemdziesiąty? Nie, to nie ja. Ja jestem, słuchajcie, dziewięćdziesiąty siódmy. O, mój rocznik. Kurczę, fajnie. Ja pierdzielę, ale fart, ja! Jestem Chrystusem po prostu. Dobra, mm, tutaj jest koleżka, plus tysiąc. Dobra, wygraliśmy. Wygraliśmy, czyli całkiem gicior. No i którzy jesteśmy? dziewięćdziesiąta czwarta pozycja, słuchajcie, w rankingu należy do mnie i tylko i wyłącznie, słuchajcie, do mnie. No i żeby tylko się utrzymać, słuchajcie, cały czas walczę, żeby się tylko utrzymać. Mam nadzieję, że w końcu, słuchajcie, e, uda mi się gdzieś do top pięćdziesiąt przebić. Jak tylko wydam te sto milionów, to podejrzewam, że od razu skoczymy tylko tak. I polecimy, słuchajcie, daleko w kosmos. Samolotem, dobra. E, teraz trzeba, słuchajcie, coś odwirować. Tylko nie wiem, co sobie odwirować, bo na przykład wydaje mi się, że siły mamy na tyle dużo, że mi jej po prostu wystarczy. Ja mogę sobie na przykład pozbyć jej się stąd, ale czy się uda jej pozbyć? No okej, udało się. Dobra, szanuję, szanuję, nie powiem, że nie. No i słuchajcie, zdejmujemy tak, pyc i pyc. No i, i możemy, słuchajcie, atakować. A nie, czyli muszę to przerwać. Dobra, przerwij. Niestety, słuchajcie, macie dowód. Wszystkie skończone. No i wszystko skończone. A, tutaj jeszcze nie odebrałem, dobra. Okej, dostałem, słuchajcie, za to tysiąc doświadczenia. Nie jest to może dużo, ale... Ale lepszy ryc niż nic. Jak to mawiają. Dobra, zaczynamy od przekrętu na całego, słuchajcie, bo to e, właśnie e, to zadanko nas na początek interesuje. Sławny reżyser Del Torso, no proszę, Torso, Torso, rudzielcu, ty cwaniaczku, ej. Ciekawe. No być, słuchajcie, być może, być może na dzisiejszym odcineczku wbijemy sobie dwieście pięćdziesiąty dziewiąty poziom. No tak coś czuję, że wbijemy, słuchajcie. No i słuchajcie, zostało nam tylko osiemnaście milionów do wbicia. Jak się z tym czuję? Ja, jak ja się z tym czuję, zarąbiście. Jak wy się z tym czujecie? Mam nadzieję, że równie dobrze jak ja, słuchajcie, i jak tylko, słuchajcie, wbijemy te sto milionów od razu. Bęk, babolek, kurczę, wbijam, wrzucam odcineczek i masakra normalnie będzie jadka na całego. Dobra, dziesiąteczka, reżyser, legenda.
Pięknie, tryb specjalny zakończony. Dobra, a my lecimy już od razu z drugim trybem. Pyc. Jeszcze dwadzieścia pięć tysięcy doświadczenia. Myślę, że to nie jest problem. Myślę, że to nie jest problem i że na tym odcineczku powinno raczej się udać. No ale też walczymy, słuchajcie, cały czas o ilość golda. O kurczę, peniol. Pindol po prostu jakich mało, nie? Pindol fioletowy, kurczę, z, z rączkoma, jeszcze z rączkami, nie wiem jak to by to powiedzieć, nieważne. Kontrolowany oficer, też easy peasy lemon squeezy, so hard, dobra. Mamy siódemeczka, technik kosmita, no i słuchajcie, nie mamy już miejsca w inwentarzu, dlatego też zakładamy sobie te dwie rzeczy i sprzedajemy wszystkie, które w ogóle do niczego nam się nie przydadzą. No pięknie, dobra, no to już, już praktycznie mamy osiemdziesiąt dwa miliony. Tak na czysto. O, tutaj coś co dodaję. No dobra, to bierzemy. E, pyc, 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 pyc. No i słuchajcie, stuknęło osiemdziesiąt dwa miliony. Ej, co jest? Zapadam się, ty, trzęsienie ziemi, ludziska. Mm, hmm, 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 nie. Nie, słuchajcie, niech będzie trochę tej siły. Bo dlaczego miałoby nie być? No troszeczkę niech będzie, zawsze przyda się gdzieś tam w waleczkach i tak dalej, także... Sponio luzak, wasza rozczochrana, no, luzak, po prostu. Dobra, słuchajcie, i do wbicia dziewiętnaście tysięcy expa. Dobra, na szczęście zdjąłem, bo już tak sobie pomyślałem, ej, czekaj, nie zdjąłem, ale zdjąłem jednak, więc gicior. Naczelny technik kosmita, no proszę. Koleżka chciał się, słuchajcie, sprawdzić na łapę, ale ja byłem lepszy, słuchajcie. Ha, dostał na pyrkę, wyjaśniłem go, cwaniaczka, kurczę, bydlaczka, goliaczka, śmierdziela, cwela, lamusa, pyndr, pedryla, kurde. Dobra, rozpimpundę. No i słuchajcie, piętnaście tysięcy expa, czy się uda? No to jest bardzo dobre pytanie. No wydaje mi się, że powinno jednak siąść, siąść, ponieważ słuchajcie, dostajemy no czasem po dziewięćset, po osiemset i mamy dziesięć, tak? Więc jeszcze trzynaście, e, ale za niektórych dostajemy ponad tysiąc, na przykład za piątkę właśnie i dziesiątkę. E, tysiąc dwieście tu jest, nie jest to może jakaś super duża liczba, ale zawsze to jest coś na plus, prawda? Więc jest dobrze. No i już poniżej dziesięciu tysięcy. Nie, jest dziesięć tysięcy expa do wbicia. No i mamy, słuchajcie, przed nami jest jeszcze trzynastu przeciwników. Uda się na sto procent. Że co, że mi się nie uda, słuchajcie, mi się nie uda. Będzie sześć, dwieście sześćdziesiąt dziewięćdziesiąty poziom. Na luzaku. Tak czuję, że będzie, słuchajcie. Czuję, że będzie. Dobra, pyc, tutaj dwa ka expa. No i już tylko pięć tysięcy zostało. Więc słuchajcie, to już jest kwestia ostatniego zadania nadzwyczajnego, co tu się programuje. No i dzisiejszy odcinek przyniesie nam dwieście sześćdziesiąty dziewiąty level. Pięknie, zarąbiście wręcz bym powiedział.
Co tu się stanęło? Luju, tak, coś, co żeś kliknął? Dobra, e, a ja to nakładam z powrotem, dobra. E, w ogóle, słuchajcie, mam dla was żart, który najprawdopodobniej e, jeszcze opowiem w kilku poprzednich odcineczkach. Kochani, co się rymuje z Niemcy? osiem tysięcy. A, kapa taksuś! Ale taksuś, ty to jednak masz do siebie dystans, żeby się śmiać z tego, że zostałeś wyruchany przez Adriana na pieniądze i że teraz musisz tą ratę zapłacić sam. A, takie śmieszkowe. A, taksuś, ty to jednak jesteś śmieszek. No, no, nie, nieśmieszne. No. Mm. Dobra. E, Okej, a my atakujemy, słuchajcie, kolejne i już tutaj, słuchajcie, dwa tysiące osiemset tylko brakuje, także easy peasy lemon squeezy. Dobra. Jeszcze dwa tysiące doświadczenia. Za tego nie, słuchajcie, ale za następnego przeciwnika e, wbijamy, czyli za pana inżyniera bez planu i mamy level dwieście sześćdziesiąt dziewięć, jazda! Jazda, jazda, jazda! God damn it, fucking shit, and this is good for us. Dobra, no i możemy lecieć dalej. Inżynier z planem już tym razem, słuchajcie, inżynier bez planu akurat był lepszym, ale tego dojechaliśmy easy. Dobra, no i lecimy i słuchajcie, cały czas zamiatamy niczym ten robot odkurzający, który tutaj się przed chwilą pojawił na naszym ekranie, ale powinno być easy, easy, bracia. Dobra, Profesor Squid również dostał w Trymbolix. Nie powiem, że lekki, bo dostał na papkę, na żarełko ca- z całej mordy, z całej pyry, z całej epy, dobra. E, Okej. No i pyc, i pyc. No i słuchajcie, powiem tak, zakończone mam już dzisiaj wszystkie zadania nadzwyczajne. E, tereny, wszystko jest właściwie dzisiaj zakończone, także mogę sobie odpalić e, na dziesięć godzin, słuchajcie, wartę, czyli, znaczy wartę, kurczę, pracę, wartę. Skąd mi się to wzięło? Z Shakesa oczywiście. Skąd by mi się mogło wziąć? No skąd? No, pytam. No, oczywiście, że kurczę, z, z Shakesa, nie? Dobra. F W D, pierwotną, wyślij to do trzydziestu osób, otrzymasz automatycznie trzydzieści oponek. Nie? Nie? Dobra, lecimy dalej. Denny, hej, oglądam twoje odcinki, jak grasz. No miło mi to słyszeć, miło mi to słyszeć, pozdrawiam. E, pozdrawiam Igora, który nie ma kolegów. Siemka, robisz live. Dzisiaj akurat nie robię, ale niedługo będę robił. D K P jeden dwa trzy Taksi, słucham cię, przyjacielu. E, Sochi, pozdrowisz, oczywiście, pozdrawiam cię, Sochi.
Siema taksi, siema Adamek, siemanko, czy już sprzedałeś? Nie sprzedaję swojego konta i nigdy bym nie sprzedał, przyjacielu. Dobra, e, Uziak i Mianówek, e, Szymon e, Wariorek, pozdrawiam. Zobaczyłem, jesteś spoko, jeden z nielicznych youtuberów, których oglądam, było ich tylko pięć, teraz jest sześć. Dzięki Kołpak, dzięki serdeczne, pozdrawiam cię przyjacielu, no i bardzo miło mi jest to słyszeć. E, dobra, słuchajcie, do stu milionów brakuje nam już tylko siedemnaście i pół miliona, to tak jak zesrać się do kibla i jeszcze, słuchajcie, palcem dotykać tego i sprawdzać, czy ciepłe gówno, nie? I ja pierdykam, jesteśmy już tak blisko, słuchajcie, jesteśmy o krok. O krok, naprawdę, jeszcze troszeczkę, a będziemy mieli sto milionów i wydamy to na jednym odcineczku. To będzie kaboom, to będzie jazda, słuchajcie, to będzie masakra. I słuchajcie, to jest nieuniknione, bo już niedługo, słuchajcie, już niedługo e, będzie e, odcineczek, w którym te sto milionów wydamy, słuchajcie, po raz kolejny w mojej karierze. Trzymajcie się wszyscy bardzo, ale to bardzo mocno, gdyż słuchajcie, następne odcinki niosą za nami kolejne, słuchajcie, kroki, coraz zbliżające się to e, do tych stu milionów, także zapraszam na kolejne odcineczki. Co prawda oponeczki mi się już tutaj kończą, ale myślę, że damy radę i, i jakoś sobie z tym poradzimy, może też zakupię coś, zobaczymy, pomyślimy nad tym i tak dalej. Trzymaneczko się serdeczne i nie puszczajcie się, salut!